Dlaczego twoi klienci wcale do ciebie nie trafiają albo nie tak często, jakbyś tego chciał? Skup się uważnie, bo to, co teraz powiem, uratowało już niejedną firmę, a tą wiedzą dzielę się z tobą za darmo. cztery na pięć osób szukających czegoś lokalnie w internecie, na przykład mechanika salonu beauty, restauracji, będzie szukało w Google Maps. To aż osiemdziesiąt procent potencjalnych klientów. Jeśli cię tam nie ma, albo jesteś, ale wyżej jest konkurencja, to odpadasz z gry. Klient wybiera kogoś innego. Dlaczego? To proste i zapamiętaj to dobrze, bo zaraz pokażę Ci to na realnym przykładzie. dziewięćdziesiąt trzy procent ludzi wybiera firmę z top trzy wyników Google Maps. Te firmy mają dziewięćdziesiąt trzy procent więcej działań, więcej telefonów, wizyt, kliknięć. To potężna przewaga. A teraz zobacz na przykładzie z życia. Jeden z naszych klientów poprosił nas, żebyśmy pomogli mu wejść właśnie do top trzy. Zajęło nam to kilka miesięcy, ale efekt był natychmiastowy. Ten screen pokazuje wzrost zainteresowania firmą klienta, od kiedy zaczęliśmy działać. Jak widzicie, ludzie zaczęli go widzieć i klikać. A tu kolejny przykład, jak wiele fraz związanych z jego branżą udało się wypozycjonować na pierwsze miejsce. Teraz, gdy ktoś wpisuje w Google na przykład Bespoke Wooden Windows Bridport, od razu widać właśnie jego firmę. Dlatego tak ważne jest, żeby być wysoko w wynikach Google Maps. Bo niewidoczni równa się nieistniejący. Jeśli potrzebujecie pomocy w tym temacie, odezwijcie się. Zrobimy darmowy audyt i damy Wam znać, czy jesteśmy w stanie pomóc Wam wskoczyć do top trzy i sprawić, że klienci będą mogli Was znaleźć szybko, łatwo i tam, gdzie naprawdę szukają.